Wystawa Polska Siła Obrazu to trzecia odsłona ekspozycji przygotowanej w, czy przygotowywanej w dwa tysiące dziewiętnastym roku we współpracy Muzeum Narodowego w Warszawie i Musée w Louvre-Lens w związku z obchodami stulecia niepodległości. Kuratorzy francuscy i kuratorzy warszawscy wypracowali taką ideę, której, u której podstaw leżało zobrazowanie kształtowania się tożsamości narodowej w dziewiętnastowiecznej Polsce, zobrazowanie wspólnoty wyobrażeń, wspólnoty pamięci, wspólnoty myślenia o historii. Otwiera ją część nazwana Interregnum dla podkreślenia tej roli, jaką właśnie malarze w dziewiętnastym wieku odgrywali, a więc tę rolę interrexa, tego, który w miejsce nieobecnego przywódcy politycznego przejmuje władanie nad narodem. To wystawa, która z jednej strony pokazuje kanon polskiej sztuki długiego okresu, od osiemset czterdziestego do dziewięćset osiemnastego roku, z wybitnymi dziełami, z wybitnymi dziełami, co jest bardzo ważne, wybitnych polskich artystów, ale jednocześnie w związku z tym, że to jest układ problemowy, a nie historyczno-artystyczny, nie chronologiczny, pozwala na, na konstruowanie niecodziennych i właściwie niewidzianych w galeriach stałych muzeów polskich zestawień, jak chociażby to otwierające wystawę, gdzie, gdzie widzimy obok Melancholii Rejtana Matejki. To jest zestawienie, no można powiedzieć, poruszające, zastanawiające i jak wiele innych na tej wystawie, no, otwierające nowe sposoby myślenia o, o polskiej sztuce, postawach polskich artystów i właśnie o, no, o tych wspólnotowych sprawach związanych z wyobraźnią, z pamięcią, z tożsamością.